Stosownie do artykułu 490 ustawy z dnia 5 stycznia 2011 roku Kodeks Wyborczy Miejska Komisja Wyborcza w Bydgoszczy stwierdza, że w wyborach, które odbyły się dnia 30 listopada 2014 roku, pan Rafał Piotr Bruski wybrany został prezydentem miasta Bydgoszczy.
I pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg. Dziękować mieszkańcom Bydgoszczy za ponowne powierzenie mi zaszczytnej funkcji prezydenta miasta. Zdaję sobie sprawę, że bydgoszczanie dokonali wyboru, oceniając zarówno dotychczasową moją działalność, jak i złożone deklaracje co do najbliższej przyszłości naszego miasta. Udzielony kredyt zaufania, jak każdy kredyt, trzeba spłacić. Dotyczy to zarówno prezydenta, jak i państwa radnych. Uda nam się to uczynić tylko wówczas, gdy będziemy ściśle ze sobą współpracować. Prezydent bez wsparcia radnych skazany jest na porażkę. Stąd apeluję, by ta współpraca dla dobra Bydgoszczy i bydgoszczan zawsze nas łączyła. Z doświadczenia wiem, że w niektórych sprawach pewnie będziemy mieć odrębne zdania. Ważne, by nawet podczas najgorętszych dyskusji zawsze pamiętać, że jesteśmy tu po to i tylko po to, aby służyć mieszkańcom. Przed nami bardzo ważna kadencja. Kadencja wielkich szans rozwojowych związanych z uruchomieniem nowych środków unijnych wynegocjowanych przez polski rząd. Ile z nich trafi do Bydgoszczy? W największym stopniu zależy od nas, tutaj obecnych na tej sali. Wyciągnęliśmy wnioski z poprzedniego rozdania. Wiemy, co chcemy realizować, to dzięki przyjętej rok temu w drodze szerokich konsultacji społecznych strategii rozwoju miasta Bydgoszczy do 2030 roku. Dziś możemy to zrealizować, to dzięki odbudowaniu finansowej kondycji miasta potwierdzonej opiniami ekspertów. Dziś jesteśmy gotowi, by nasze plany wdrożyć, to dzięki temu, że od prawie 2 lat przygotowujemy najtrudniejsze projekty. Dla skuteczności naszych działań w pozyskiwaniu unijnych dotacji ważne jest poparcie na szczeblu samorządu województwa i kraju. O ile w Warszawie mamy silnych ambasadorów, o tyle we władzach wojewódzkich Bydgoszcz ponownie nie ma właściwej reprezentacji. Mówił na ten temat szeroko pan przewodniczący, pod wypowiedzianymi słowami w pełni się podpisuję. Wierzę jednak, że jest to stan przejściowy. Najbliższe 4 lata to okres, w którym chciałbym dalej wzmacniać bezpośredni wpływ mieszkańców lub grup mieszkańców na podejmowane przeze mnie decyzje, ale i przez nas także.
Wiele takich narzędzi bezpośredniej demokracji udało się wdrożyć. Budżet obywatelski, bezpośrednie konsultacje inwestycji drogowych, dbałość o estetykę miasta, rozwiązania dotyczące rowerzystów, spraw oświatowych, kultury czy sportu są tego przykładem. Mieszkańcy Bydgoszczy coraz chętniej z tych form wpływania na miejskie sprawy korzystają. Będą to czynić jeszcze chętniej, gdy dostrzegą, że ich głos w dyskusji jest wysłuchany i o ile jest możliwe jego wdrożenie, zrealizowane. Wdrażanie procedur proobywatelskich wymaga łamania schematu, że to urzędnik, także prezydent, ma zawsze rację. Niekiedy wydłuża się w ten sposób proces decyzyjny i wykonawczy, ale warto tę cenę ponieść, by to, co robimy, w jak największym stopniu spełniało oczekiwania i było powszechnie akceptowane. Ogólnopolski sukces przyjętej jednomyślnie na tej sali, konsekwentnie wdrażanej strategii rozwoju edukacji do 2020 roku pokazuje, jak istotne jest działanie samorządu w oparciu o zgodnie wypracowane narzędzia zarządcze. Pokazuje przewagę działań i decyzji, dobrze i ekspercko zaplanowanych, od podejmowanych chaotycznie, bez właściwie zdiagnozowanych skutków i jasno postawionych celów.